Likwidacja zatoki rozpoczęła się tuż po świętach, gdy tylko kierowcy zorientowali się, że po przebudowie przystanku autobusy będą się zatrzymywały na jednej z dwóch nitek jezdni, wieszczyli, że w centrum miasta będą się tworzyły ogromne korki. Władze miasta i przedstawiciele Zarządu Infrastruktury Miejskiej zapewniali, że nic takiego dziać się nie będzie. Sprawdziliśmy, jak teraz jeździ się ulicą Sienkiewicza. Odwiedziliśmy ją w godzinach popołudniowego szczytu. Okazało się, że obawy kierowców się nie spełniły. Ruch na ulicy Sienkiewicza odbywa się płynnie. Samochody, które jadą za zatrzymującymi się na przystanku autobusami, mogą bez problemu zjechać na drugi pas i jechać dalej. Ulica nie korkuje się, choć podczas naszej wizyty z kamerą na przystanku zatrzymało się kilka autobusów. Nawet gdy w tym samym momencie stoją tam dwa autobusy, ruch samochodowy wciąż odbywa się płynnie. Zmiany na tym przystanku wprowadzono m.in. dlatego, by ruch ciężkich pojazdów odsunąć od kamienic. Mieszkający tam słupszczanie od wielu lat skarżyli się bowiem na drgania w mieszkaniach oraz uszkodzenia budynków. Część słupszczan zwraca jednak uwagę na fakt, że autobusy, które teraz zatrzymują się na jezdni, będą niszczyć jej nawierzchnię. Boją się, że na wysokości przystanku będą się tworzyć koleiny. Tak bowiem dzieje się przy innych przystankach, na których nie ma zatoki, na przykład na Alei 3 Maja. Tam nawierzchnia asfaltowa w miejscu, gdzie zatrzymują się autobusy, jest już w bardzo złym stanie technicznym. Zarząd Infrastruktury Miejskiej potwierdza, że za kilka lat podobnie może stać się na ulicy Sienkiewicza, dlatego już teraz planuje wymienić nawierzchnię na jezdni na wysokości przystanku na betonową, która jest bardziej odporna na uszkodzenia niż warstwa bitumiczna. Podobne rozwiązania zastosowano już na kilku ulicach, gdzie stoją przystanki bez zatok, m.in. przy ulicy Kaszubskiej. Podobne inwestycje mają być prowadzone również na innych przystankach, przy których autobusy zatrzymują się bezpośrednio na jezdni. Nie ma jednak jeszcze harmonogramu takich prac, podobnie jak nie ma planów likwidacji innych zatok autobusowych w mieście.